Tym razem postanowiliśmy odwiedzić piwiarnię Warka i podglądnąć barmanów, jak pracują oraz zapytać, jakie drinki proponują na długie zimowe wieczory. W świat alkoholi i barmańskich ciekawostek wprowadzi nas dzisiaj pani Bogumiła Raczyńska. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Proszę mi powiedzieć, co jest najważniejsze podczas serwowania drinków?
Najważniejsze to jest, żeby trafić w gust klienta. Jedni lubią drinki słodkie, inni bardziej kwaśne. Zawsze staramy się temu klientowi dopomóc, zaproponować coś, co będzie mu smakowało.
Smaki są różne, moda na alkohole też się zmienia. Jak jest w przypadku mielczan? Co najchętniej zamawiają?
No najchętniej kobiety zamawiają drinki na bazie alkoholu i soków owocowych, takie bardziej słodsze. Mężczyźni wolą coś bardziej ostrego. Oczywiście mamy w swojej ofercie wszystko, żeby zadowolić naszych klientów.
A z jakich alkoholi powstają najsmaczniejsze koktajle?
No to są na pewno dodatki likierów, dodatki blue curacao. Zawsze używamy świeżej limonki, cytryny, nic jakichś zastępczych kwasków takich nie. Oczywiście do mojito również świeża mięta. Wszystko to jest ważne, żeby drink był dobry i dobrze smakował.
Jest takie stwierdzenie, że barman powinien nie tylko robić dobre drinki, ale powinien być także dobrym psychologiem. Czy to stwierdzenie u Państwa w praktyce się sprawdza?
Sprawdza się też, czasami znając już klienta, patrząc na niego, można przewidzieć, co będzie chciał, jaka będzie jego reakcja, ale to trzeba popracować za barem i mieć troszkę praktyki.
A jaką recepturę mają barmani z Warki na zadowolenie klienta?
Zawsze staramy się miło obsłużyć klienta, staramy się być grzeczni, staramy się mu dopomóc, jeżeli jest niezdecydowany. Także myślę, że u nas pomoc zawsze jakąś znajdzie.
A czy Państwo eksperymentują za barem, czy raczej skupiacie się na takich stałych, sprawdzonych miksturach?
Znaczy, mamy swoje sprawdzone receptury drinków, ale również posiłkujemy się również literaturą barmańską, książkami barmańskimi i oczywiście znamy też drinki, które przywożą nasi klienci z innych rejonów Polski, nawet i z zagranicy. I również jeżeli ktoś chce jakiegoś specjalnego drinka, nie ma problemu, zawsze coś mamy w zanadrzu i robimy coś specjalnego.
A co w takim razie proponują barmani z Warki na długie zimowe wieczory?
Na długie zimowe wieczory, jak jest zimno i mroźno, za oknem śnieg, proponujemy na pewno grzańca galicyjskiego. Jest to przepyszne winko grzane z plasterkiem pomarańczy, jest przepyszne. Oczywiście piwo grzane sprawdza się najlepiej w zimie, ale również i drinki, które nas rozgrzewają.
Na przykład?
Na przykład są to Sex on the Beach, kobiety bardzo lubią takie drinki, mężczyźni lubią coś mocniejszego, przypuśćmy, to może być caipiroska, może to być również kamikadze, są to malutkie szoty, panowie też bardzo to lubią. No jest masa drinków, które można napić się w Warce.
Sprawdźmy zatem, co przygotowali barmani z Warki dla naszych widzów. Witam serdecznie, panie Michale. Co dzisiaj pan proponuje?
Witam serdecznie. Ja przygotowałem dla Was drinka, który nazywa się Purple Rain. Jest to bardzo fajny drink w kolorze purpurowym, który składa się z Blue Curaçao, Archersa, wódki, Sprite'a oraz grenadyny. Wszystkie alkohole mieszamy w szejku. Dodajemy kruszony lód, Sprite'a i grenadynę i na koniec wlewamy całą zawartość alkoholu. Jest to drink, który polecam specjalnie dla pań.
Co dla nas przygotowała pani Magda?
Ja dzisiaj przygotowałam dla Państwa drink, który nazywa się Cosmopolitan. Jest to klasyczny drink z serialu Sex and the City, czyli drink typowo dla pań, idealny na gorące wieczory, letnie wieczory. <laughs> Z tego względu, że jest bardzo zimny, bardzo chłodny, szejkowany na lodzie i głównymi jego składnikami są wódka, likier Grand Marnier, pomarańczowy likier oraz świeża limonka oraz sok żurawinowy. Szejkujemy go z lodem, tak jak mówiłam wcześniej, i wlewamy do mocno schłodzonej martinowej szklanki. Wspaniały, polecam.
Ten piękny, kolorowy drink przygotowała pani Ela. Cóż to takiego?
To jest tequila Sunrise. Składa się z tequili, soku pomarańczowego i grenadiny. Tequilę szejkujemy z sokiem pomarańczowym w shakerze, później dodajemy grenadinę, ozdabiamy pomarańczą, wisienką koktajlową. Drink idealny dla pań.
Jak uzyskać warstwy kolorów w tym drinku?
Najpierw do lodu dodajemy sok pomarańczowy z tequilą, a później powoli wlewamy grenadinę, żeby się oddzieliły dwie warstwy.
Kolejna Patrycja, co dla nas przygotowałaś?
Ten drink nazywa się Randka o ósmej. W jego skład wchodzi absolut grejpfrutowy, sok pomarańczowy, odrobina soku z cytryny, odrobina syropu cukrowego, po 5 ml fasoli i likieru jajecznego.
Polecam go bardzo paniom, jest bardzo orzeźwiający i bardzo dobry w smaku.
Jak można oryginalnie przyozdobić drinka?
Można tego użyć zarówno takich gotowych ozdóbek typu właśnie mieszadełka, jakieś tam parasolki, jak i naszych naturalnych owoców, prawda? Pomarańcze są, to mogą być to wisienki właśnie takie koktajlowe, mogą być to limonki, cytrynki, wiadomo, do mojito może to być mięta, gałązka mięty. No i oczywiście wygląd cały drinka to też jest to, w czym jest podany, prawda? Może to być tego typu szklanka, może to być tego typu koktajlówka, może to być martinówka, która była wcześniej też pokazywana. No i wszystko wedle uznania, prawda? Wszystko, żeby ładnie wyglądało i klientom przede wszystkim się podobało.
Coś specjalnego przygotowała pani Bogumiła. Co to będzie?
Ja przygotowałam coś małego, ale o dużej mocy. Jest to tak zwany wściekły pies albo teraz Polska. Składa się z soku malinowego, z wódki i z paru kropelek tabasco. Ten drink szczególną dużą popularnością cieszy się wśród kibiców, więc polecam go na mistrzostwa.
Zaprezentowane drinki to tylko część możliwości barmanów z Warki. Warto się samemu o nich przekonać. Serdecznie zapraszam i polecam. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce.